Cześć, witam Was serdecznie po dłuższej przerwie. Nie nagrywałem chyba już 3 tygodnie? Już nie pamiętam. Już nawet nie wiem, ile nie nagrywałem. Przejdziemy się po ogrodzie, zrobimy sobie spacerek, zobaczycie, jak to rośnie. No nie miałem czasu, żeby nagrywać, a od tego momentu już troszkę popodrastały roślinki. Tutaj mamy maureli, ten mniejszy. Coś tam rośnie. Maureli wysoki, ale chudy. Wygląda trochę jak Montbeliardi, czy coś takiego. Kordylinka, tetrapanaksy, sadzonki. Tutaj większy tetrapanax, Brugmansia, Pseudosasa japonica. Mały trachycarpus, który przeżył tutaj zimę pod śniegiem. Kalie już zaczynają kwitnąć. Ensete glaucum, Itinerans Mekong, Mekong Giant. No, wolniej rośnie niż Basio, ale zobaczymy dalej, co z tego będzie. Grand Nine gruntowy, kolejny glaucum i Super Dwarf. Juki już zaczynają kwitnąć. Trawy. Radiowóz zderzył się z palmą.
Trachycarpus wypuszcza liście, ten jakiś karłowaciały. W ogóle pierwszy liść, który wychodził, to go wyciągnąłem, bo do tego momentu był przegnity, a to idą kolejne nowe liście. Waszyngtonia robusta, przepraszam, filifera, którą obcinałem od tego momentu, już wypuściła piąty liść. To jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, idzie piąty, a za nim szósty, a to jest jeszcze z zeszłego roku. Opuncje kwitną, daktylowiec, tam kolejny trachycarpus, karłatka. Karłatka też trochę przychorowała po zimie. Też wyciągnąłem z niej chyba dwa liście, ale wypuszcza. Gęste, małe liście, ale żyje i rośnie. Figa z nasion, która przymarzła, wypuszcza od nowa. Kolejna brugmansja. Tu Waszyngtonia toskańskiej farmy. Tutaj są roślinki od bociana. Eukaliptus, coś cienko mu idzie. Tutaj drugi. Tu drzewa butelkowe. Rabata kannowa. Tutaj dla porównania tempa wzrostu posadziłem zwykłą, tak zwaną zwykłą kolokazję olbrzymią, inaczej leukokazja gigantea, gigantea, nie giganteja, inaczej common strain. A tutaj z moich, to znaczy no z moich, z nasion Thailand Giant. I zobaczymy, ta była dużo większa posadzona, a ta mniejsza. I zobaczycie sobie porównanie. Kanna Wolfsong.
Kleopatra. W rzędzie rosną zielistki. Durban. Maureli variegata. Coś choruje troszeczkę. Jakieś tam paski widać, ale coś go poszarpało. Chyba miał za wilgotno. Takie rzeczy się robią, jak banan ma za mokro. Liście robią się w po części jak sałata. Reszta kan. Basjoczki w rzędzie. Będzie szpaler. Basjoczki razem z kukurydzą ozdobną. Rzewień dłoniasty. Niektóre bananki cienko, bo cienko, ale coś tam żyją i rosną. <clears throat> Miskant Lutario riparius. Facja japońska. Rączniki. W jednym miejscu mi bardzo dobrze rączniki rosną. Zaraz wam pokażę. Australicję. To była Regina, tutaj jest Nikolaj. Trawa pampasowa. No, w tym roku nadrabia straty, ale żyje. Z tej kępki wyrósł tylko jeden pęd. Tutaj Arundodonax, Miskant, basjoczki, Maureli. Tutaj Maureli, moje sadzonki mojej produkcji. Posadziłem podwójnego.
Tutaj tak samo. Mimoza. Mimoza przeżyła zimę w stanie jednego pączka na kawałku suchego patyka, ale żyje. Xanthosoma Messinger. Kolejne basjoczki. Już odrosty cisną ładnie. Pielgrzan. I właśnie... Oj, <laughs> własnych ryb się przestraszyłem. <laughs> I właśnie w tym miejscu rosną rączniki najlepiej. W pniaczku. A to są z tego samego wysiewu co tamte. Tutaj mała Waszyngtonia robusta, Paulownia tomentosa. Miskant też już ładnie się rozrósł. W oczku Talia dealbata. Tu trzcina cukrowa, papiruski, tam kolokazje. Jak zwykle zabawki potopione. Jak zwykle ten, już nie powiem jaki pies musi mi przeszkadzać. No to norma. Cytryna skierniewicka. Inne kolokazje.
Pasjo. Tutaj jeszcze nie zdążyłem wyplewić przy basenie. Balbisiana. Ventricosum. Coś cienko te ventricosum w tym roku. Witek. Się zawinął. Ładna kępka, gęsta kępa. Basio od Andrzeja Sobkowiaka. Musa Orinoco od Funpalm. Helen's Hybrid. Dwarf Cavendish. Kolejna paulownia. O, a tej paulowni mi bardzo szkoda, bo już miała naprawdę wysoki przyrost z tego miejsca, ale po ostatniej burzy, no burza złamała, po prostu odłamała ten już wysoki, na ponad pół metra przyrost całkowicie. Leżał na trawniku. Teraz no, wypuszcza z boków od nowa, a już byłby chyba z metrowej długości. No szkoda, ale zdarza się. Dalej kolejna balbisiana i prawdopodobnie kolejna Helenka, ale to też nie jestem pewny. Aruna halensis. Cienko, coś słabo, ale wypuściła ten liść. Czekamy na kolejny. No. W tym roku niektóre banany lepiej, niektóre gorzej. No. Tak to bywa. Alpinia, Alokazja, Kuching Mask, Odora, Venti. No Venti trochę przychorowuje teraz na słońcu. Nie służy jej ostre słońce jednak. Pierwszy raz ją w słońcu posadziłem. Tutaj Kalidora, Kukulata, tu arbuzy, Vivax, tegoroczny przyrost, wianecznik Gardnera, Alocasia brisbanensis. O, widzę, dzieciaczka wypuściła. I tu kolejne moje Thailand Giant. A między innymi rosną tu też pałczychy. Jak zwykle zapominam nazwy tego bambuska. Bardzo ładny. I słabo z tą sportorą. No słabo, słabo. I będą mini kiwi. W końcu się doczekałem w tym roku. Odmiana Isai z Biedry. Idziemy dalej. Na temat tego banana dzisiaj ze Zbyszkiem prowadziliśmy dyskusję, czy rzeczywiście to jest Musa Hajarai. I doszliśmy do wniosku, że to nie może być Musa Hajarai, ponieważ jest na Hajaraja za ładny. Jest bardzo pięknie wybarwiony. Te paski, te czerwienie, te kolory. A Musa Hajarai jest mieszanką dwóch zielonych bananów, między innymi Sikkimensis i Rajapuri. Tego kupiłem jako Hajarai i taką tabliczkę zrobiłem Hajarai. No ale to chyba nie jest to. Raczej obstawiałbym Arunachalensis. Przepiękny. W tym momencie chyba drugi co do urody mój banan. Jak nie pierwszy. Bo też Musa acuminata Zebrina Royo jest ładna, ale to już chyba bardziej mi się podoba. Dalej. No, jak ona się nazywa? Lasiocarpa. Ventricosum zielony. Tutaj już ładnie popuszczały pędy budleje. Będzie dużo kwiatów. Tawułkowiec tarczowaty. I znowu zapomniałem nazwy tego. Taka ciekawostka. Roślina jednoroczna. Daje ponoć jadalne owoce. Ma takie kolczaste liście.
No i gunerka. Może obrócę. O. Tak wygląda w tym roku gunerka. Tam widać dolne liście popalone przez słońce. Ale tak ogólnie to dosyć duża. Byłaby większa, gdyby nie oddzielanie odrostów, ale i tak jest spora. Tutaj kolejny liść poparzony. Te liście się jeszcze rozwijają, jeszcze się nie rozłożyły. Musa Thompsoni. To będzie, co to będzie? Chini Champa. Jak mówię, niektóre lepiej, niektóre gorzej. Tutaj Red Tiger od Zbyszka dopiero się zaczyna ukorzeniać i coś tu w końcu wypuszcza. Gdzie ja się skaleczyłem, kurczę? Nawet nie wiem. Tarcza perska. Eskulenta. Tutaj burgundy stem. To będzie chyba Black Ripple. Tutaj jest Xanthosoma sagittifolium. Tutaj Black Sapphire Gecko. Coal Miner. Tu będzie Bunlong i dalej znowu Basio. Jeszcze z tamtej strony są kolokazje za tym Basio, ale nie chce mi się tam wchodzić z kamerą. No i tak by to wyglądało. Taka aktualizacja, jak to wszystko rośnie, jak to wygląda. No rok mamy do bani. Jak nie zimno, to upały i tak rośliny wariują, bo jak za gorąco, to też źle. Też banany hamują ze wzrostem. O. Dzieci porwały, kurczę, ten leżaki trzeba wymienić. Nie wiem, co wam jeszcze pokazać. Chyba już wszystko pokazałem. I tak już długo. Może jeszcze tak się przejdę bez komentarza.
Może jeszcze sobie wejdziemy do szklarni. A jeszcze tutaj nie pokazałem. Też posadzone tajki i tykwy. Tak, ta rura musi tu być. Tykwy rosną. Tutaj bambus od Jacka Fulusza. No i to się przewróciła mi na tajka, no. O. Melia i Waszyngtonia. Dzięki za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie. Piszcie, o czym mam zrobić kolejny film. Trzymajcie się, cześć.